Średniowiecze, ze swoim paraliżującym ubóstwem i brakiem prawa i porządku, było idealnym czasem dla bezwzględnych mężczyzn, aby zwrócić się ku życiu przestępcy i przemierzać okolice, powodując nieopisane kłopoty. Ale nie wszyscy gangsterzy byli biedni. Niektórzy pochodzili z szlacheckich rodzin, a na pewno nie byli wszyscy Robin Hoodami, kradnącymi od bogatych i dającymi biednym. Większość była brutalna, bezwzględna i dbała tylko o siebie. Cofnijmy się teraz w czasie i przyjrzyjmy się niektórym z bardziej notorycznych gangsterów średniowiecza, których przestępstwa obejmowały kradzież królików, gwałt i morderstwo. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Zorganizowana przestępczość. Dziś, mówiąc o gangach przestępczych, często mamy na myśli globalne kartele narkotykowe. Ale gangsterzy istnieją od tysięcy lat. W pięćdziesiątym roku przed naszą erą w Rzymie Milo i Clodius tworzyli grupy uzbrojonych niewolników i zbirów do rozstrzygania konfliktów, podobnie jak dzisiejsze gangi Crips i Bloods w Stany Zjednoczone Ameryki. W Konstantynopolu w szóstym wieku rywalizujące gangi zielonych i niebieskich zjednoczyły się wokół wspólnej sprawy i przeciwstawiły się cesarzowi Justynianowi, co doprowadziło do zamieszek, w których zginęło dziesiątki tysięcy osób i zniszczone zostało pół miasta. Hereward Czujny Hereward Czujny urodził się około roku tysiąc trzydziestego piątego roku w Lincolnshire w Anglii. Wiarygodne historyczne źródła dotyczące Herewarda Czujnego są nieliczne i często sprzeczne. Był anglosaskim szlachcicem, który opierał się inwazji Wilhelma Zdobywcy i Normanów w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku roku. W Gesta Herewardi, bardziej zromantyzowanym opisie jego życia, napisanym przez mnicha o imieniu Richard z Ely, Hereward został wygnany przez swojego ojca za nieposłuszeństwo i antyspołeczne zachowanie, a król Edward Wyznawca ogłosił go banitą w wieku zaledwie osiemnastu lat. Więc Hereward wyruszył na swoje przygody, które obejmowały walkę z szalejącym niedźwiedziem w Northumbrii, aby uratować swoją chrzestną matkę i jej córki, ochronę księżniczki z Kornwalii przed niechcianą męską uwagą, a następnie walkę z ludźmi z Skulda Marilan, aby pomóc hrabiemu Flandrii. W czasie podboju normańskiego w tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku roku Hereward był najemnikiem, a Normanowie skonfiskowali jego ziemię w rodzinnym Lincolnshire. Po powrocie tam odkrył, że jego brat został zabity, a jego głowa wyświetlana na szpilce. Hereward zemścił się, zabijając piętnaście normańskich żołnierzy podczas pijackiej uczty. Duńczycy przybyli do Ely w tysiąc siedemdziesiątym roku roku. Ludzie tam mieli nadzieję, że duńska armia pomoże im obalić Normanów. Hereward i jego gang zbuntowanych dołączyli do Duńczyków i pomogli im splądrować klasztor w Peterborough. Uzasadniał to twierdząc, że chce uratować tamtejszy skarb przed Normanami. Jednak Duńczycy zawarli układ z królem Wilhelmem i zmyli się do domu z ich łupem. Teraz Hereward i jego ludzie sami stali wobec Wilhelma.
Ostatni raz stawili opór na wyspie Ely w tysiąc siedemdziesiątego pierwszego roku roku, gdzie według jednej z kronik anglosaskich ludzie zostali przytłoczeni przez Normanów i poddali się z wyjątkiem dzielnego Herewarda, który uciekł z kilkoma ludźmi przez bagna. Jego życie po upadku Ely pozostało owiane tajemnicą. Mówi się, że negocjował pokój z królem, został ułaskawiony i potem żył spokojnym życiem. Anglosaski kronikarz Geoffrey Gamer ogłosił, że zginął z rąk normańskich rycerzy. Może po prostu uciekł i nigdy więcej o nim nie słyszano. Tak czy inaczej stał się bohaterem dla ludu saskiego i symbolem oporu przeciwko uciskowi. Cotterellowi. Pod wodzą Jamesa Cotterella wspierali go jego bracia John i Nicholas. Anglia doświadczała politycznego chaosu między końcem lat tysiąc trzysta dwudziestych a początkiem lat tysiąc trzysta trzydziestych. Król Edward drugi stracił poparcie swoich szlachciców z powodu swojego polegania na faworytach, takich jak Hugh Despenser, którego obdarowywał prezentami i ziemią. Cotterells, znani jako Gang Greenwood, ukrywali się głównie w Peak District w Derbyshire, w zacienionych, gęsto zalesionych obszarach jak las Sherwood. Ich pierwsze zanotowane przestępstwo miało miejsce w tysiąc trzysta dwudziestym ósmym roku roku, gdy Robert Bernard, proboszcz z Bakewell, wynajął chłopców do pobicia i obrabowania swojego następcy. Gang służył jako posłańcy dla duchowieństwa i bogatych, chronieni przez niektórych parlamentarzystów, bez problemów rekrutowali nowych członków. W tysiąc trzysta trzydziestego roku roku Roger de Wensley, pan z Mapleton, wysłany do aresztowania braci Cotterell, do nich dołączył. Mimo udziału w wymuszeniach, uciskach, przyjmowaniu przestępców, uzurpacjach i okupach, James Cotterell został ułaskawiony za wszystkie przewinienia w tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym roku roku. Fulville'owie. John, pan z Ashby Fulville, miał siedmiu synów. Drugi syn, Eustace, był dobrze znany z opozycji wobec nieuczciwych i nieskutecznych rządów Edwarda drugiego, a jego młodsi bracia zgadzali się z nim. Chłopcy popełnili wiele przestępstw, w tym rabunek, porwanie i morderstwo, w dążeniu do sprawiedliwości przeciwko koronie, często reprezentując innych. W tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku roku Eustace z pięćdziesięcioma mężczyznami zasadził pułapkę, by zabić skorumpowanego barona Sir Rogera de Bella z Exchequer, który był zagorzałym zwolennikiem nienawidzonych dyspenserów. Zrobili to, cytuję, wbijając długi nóż poniżej obojczyka i w serce. Fulvilles prawdopodobnie zostali dobrze przyjęci za morderstwo Belli, ale musieli uciekać z kraju, będąc poza prawem. W tysiąc trzysta dwudziestym siódmym roku roku, gdy na tron wstąpił nowy król, Fulvilles zostali ułaskawieni i powrócili do domu, by, jak mówią, siać chaos, terroryzując, gwałcąc i porywając na okup. Zostali zatrudnieni przez duchownych do zniszczenia rywalskiego wodnego młyna za dwadzieścia funtów.
Następnie przyłączyli się do innych gangów, w tym Cotterells, by porwać zamożnego sędziego królewskiego Richarda Willoughby. Czwarty z braci Fulville, Richard, był opisywany jako dziki i śmiały człowiek skłonny do aktów przemocy, mimo że został mianowany rektorem małej wiejskiej parafii w Rutland. Richard Fulville, jedyny z braci ukarany, został wyciągnięty z kościoła i ścięty. Willoughby został uwolniony po zapłaceniu ogromnego okupu, a gang Fulville uciekł do Derbyshire, gdzie sprzymierzyli się z gangiem Cotterell i jeździli z uzbrojonymi siłami tajnie i otwarcie. Mężczyźni, którzy zamordowali księdza Richarda, musieli otrzymać rozgrzeszenie. Biczowano ich publicznie przed głównymi kościołami jako pokutę. Adam Trędowaty. czternasty wiek był świetnym czasem dla przestępców w Anglii, biorąc pod uwagę polityczne zamieszanie, czarną śmierć, głód, depopulację i powstanie chłopów. Adam i jego gang, inaczej niż Cotterellowie i Fulvilles z Midlands, byli aktywni w miejskim środowisku południowo-wschodniej Anglii, a nie na wsi w trzydziestych i czterdziestych czternastego wieku. Załogi Adama specjalizowały się w kradzieży. Ich najpopularniejsze przestępstwo dotyczyło londyńskiego kupca zatrudnionego przez królową Filipinę z Hainaut, małżonkę Edwarda drugiego. Handlarz przechowywał w swoim domu niektóre z klejnotów królowej. Gang Adama zaatakował pod osłoną nocy i zażądał przekazania skarbu. Kupiec odmówił, więc gang podpalił jego dom i tak czy inaczej zabrał klejnoty. Filipa straciła również królewską sumę pięćset funtów, co odpowiada około trzysta osiemdziesiąt tysięcy funtów w dzisiejszych pieniądzach, kiedy jej poborca czynszu został zaatakowany i obrabowany. Adam został złapany i postawiony przed sądem podczas drogi do domu. Jednak jego gang zaatakował salę sądową, co zmusiło władze do wypuszczenia go, aby mógł kontynuować swoje przestępcze działania. Prawdopodobnie zmarł w latach sześćdziesiątych czternastego wieku. Roger Godbird. Uważa się, że Roger był jednym z ludzi stojących za legendą o Robin Hoodzie, a naprawdę lubił przebywać w Sherwood Forest i drażnić szeryfa z Nottingham. Podobnie jak Fulvilles i Cotterells, Roger z Midlands z okolic Leicestershire był kolejnym mieszkańcem. Został zbiegiem po walce z królem Henrykiem trzecim u boku hrabiego Leicester, Simona de Montfort, w bitwie pod Evesham w tysiąc dwieście sześćdziesiątym piątym roku roku. Po śmierci Montforta Roger, podobnie jak legendarny Robin Hood, musiał uciekać za wystąpienie przeciwko królowi. Po schwytaniu udało mu się uciec i zaczął dowodzić grupą przestępców, którzy wpadali w różnego rodzaju tarapaty. Mężczyźni dokonali włamania, podpalenia, rabunku i zabójstwa. Zaatakowali opactwo Stanley, ukradli pieniądze i zabili jednego z mnichów. Roger został pojmany i sądzony w Tower of London, ale król Edward Pierwszy ułaskawił go po powrocie z krucjaty. Niektóre źródła sugerują, że Roger zmarł spokojnie na swoim gospodarstwie, inne, że w więzieniu Newgate w tysiąc dwieście siedemdziesiątym szóstym roku roku.
Fulke Fitzwarren. Urodzony około tysiąc sto sześćdziesiątego roku roku w rodzinie szlacheckiej, Fulke podobno bawił się z czterema synami Henryka drugiego, ale doszło do bójki z księciem Johnem podczas rozgrywki szachowej. Potem John poszedł skarżyć się ojcu, który go ukarał za bajki. Być może John żywił urazę do tego incydentu, ponieważ później, w tysiąc dwusetnego roku, gdy został królem, przyznał posiadłość Whittington i jej zamek Walijczykowi, a nie Falkowi, wiedząc doskonale, że to Falk miał do niej dziedziczne prawo. Falk zaczął działać na własną rękę, po tym jak odmówiono mu rodzinnych ziem, a wraz z jego braćmi, innymi dzierżawcami i rycerzami postanowił się przeciwstawić. pięćdziesiąt dwa uczestników powstania zostało ogłoszonych banitami przez króla, który wysłał żołnierzy do rozwiązania problemu. Po trzech latach przysparzania problemów król ustąpił, a Falk został ukarany grzywną, ułaskawiony i nagrodzony prawem i dziedziczeniem w Whittington. Wrócił do domu i żył dobrze do lat dziewięćdziesiątych. John Fitzwalter. John był kolejnym szlachcicem znanym ze swoich przestępczych działań. Fitzwalters, potężni właściciele ziemscy, posiadali nieruchomości w Essex, Norfolk i Londynie. Pierwszy przypadek przestępstwa Johna miał miejsce w tysiąc trzysta czterdziestego roku R, gdy wraz z gangiem trzydzieści osób nielegalnie wtargnął do parku Johna de Seagrave. Chuligani wtedy, cytuję, polowali tam, zabierali dobra i jelenie z parku, a także napadali na mężczyzn i służących. Teraz, z poparciem wpływowych mężczyzn, John rozpoczął działalność, zgromadził załogę i zdobył reputację jako zbir pierwszego stopnia, stając się najbardziej budzącym strach człowiekiem w Essex. Nie mieli tabu co do przestępstw. Szantażowali, przejmowali nieruchomości za chodnik, stosowali wymuszenia, manipulowali ławą przysięgłych, kradli bydło, dopuszczali się kradzieży i morderstw, w tym ściąganie głowy jednej osoby na poboczu drogi. Oblegli Colchester, atakowali mężczyzn i każdego wchodzącego czy wychodzącego do stopnia, że nikt nie mógł udać się na targ czy jarmark. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym roku roku John został aresztowany i przetrzymywany w Tower of London. Pozostali członkowie gangu zostali skazani, ukarani grzywną lub uwięzieni, niektórzy ułaskawieni, a jeden powieszony. Po roku John został ułaskawiony i zwolniony. Król jednak chciał ukarać człowieka, którego przestępstwa od kradzieży królika po gwałt i morderstwo. Został ukarany grzywną w wysokości osiemset czterdzieści siedem funtów, co dzisiaj wynosi około pół miliona funtów. John wrócił do swoich posiadłości i spłacał grzywnę aż do śmierci w tysiąc trzysta sześćdziesiątego pierwszego roku roku. Więc jak tym ludziom udało się uniknąć kary? Gangi często były związane z najbogatszymi i najpotężniejszymi osobami w kraju, w tym z duchownymi, wykonując dla nich przestępstwa. Nawet gdy gangsterzy byli przyprowadzani przed sąd, prawie zawsze byli uniewinniani, ponieważ powszechne były groźby i łapówki, a zarówno ławnicy, jak i sędziowie byli po prostu zbyt przestraszeni, aby ich skazać. Dziękuję za obejrzenie odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Proszę zasubskrybuj, jeśli podobają Ci się te filmy, a ja zobaczę Cię w przyszłym tygodniu na kolejnym. Życzę wspaniałego tygodnia, na zdrowie!